Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Czcigodny księże, długo czekaliśmy na tę chwilę. Wiele godzin spędzaliśmy nad katechizmem, poznając prawdy Boże i naukę Kościoła. I oto nadszedł tak upragniony dzień. Nasze serca są gorące, pełne miłości do naszego Pana, który tak ukochał człowieka, że zamieszkał z nami. Dziękujemy Ci, drogi kapłanie, że razem z nami przeżywasz te radosne chwile. I prosimy o błogosławieństwo na drogę do ołtarza i rozpoczynającą się wędrówkę z Panem Jezusem do Ojczyzny Niebieskiej.
Ojcze, błogosław Matko dłońmi swoimi, bo dzisiaj mam przyjąć Boga do serca razem z braćmi i siostrami moimi.
Ojcowie wkładali ręce na głowy swoich dzieci i powtarzają słowa. Błogosławieństwo Twojego Ojca niech Ci towarzyszy do ołtarza Pańskiego i na całej drodze życia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie razem dzieci i ich rodziców przy Twoim świętym stole, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. By złożył i naszą przyszłość, nasze nieznane jutro i prosił dobrego Boga, by zachował nas od wszelkich niebezpieczeństw i zła, które nas otacza. Również Was, kochani rodzice, krewni i wszyscy obecni w Kościele, zapraszamy do wspólnej modlitwy w naszej intencji, byśmy dochowali wierności Bogu i w łasce wytrwali do końca życia.
Włączam się w tą prośbę o modlitwę w intencji dzieci. Oczywiście obecna Eucharystia jest w intencji dzieci pierwszokomunijnych, ich rodziców, ich nauczycieli, wychowawców, tych wszystkich, którzy w sposób szczególny zasłużyli na dzisiejsze podkreślenie.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Bracia trwali w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwie. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne.
Rodzice, szanowni nauczyciele, wychowawcy, katecheci, wszyscy tutaj zgromadzeni. Bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Pan Jezus się ukrył pod postacią chleba, pozostał na ziemi, aby nas pocieszać, aby nam pomagać, aby nam błogosławić, ale również, aby być dla nas pokarmem. Gdyby Pan Jezus został taki ruszający się, taki jak był za życia, to nie wiem, ile ludzi by chciało tego Pana Jezusa gryźć, przyjmować do swojego serca. Dlatego Pan Jezus się ukrył. Nie widzą go nasze oczy. Pan Jezus zresztą, jak chodził po Ziemi Świętej, często nie znikał, tylko był między apostołami i żaden apostoł go nie widział. Bo Pan Jezus to Bóg. Potrafi dokonywać rzeczy wielkich. Potrafi się również ukryć w takiej maleńkiej, białej hostii. Kochane dzieci, dzisiaj przyjmiecie Go po raz pierwszy. Na pewno niektórym chłopcom, niektórym dziewczynkom było przykro, jak mama szła do Komunii Świętej, jak tato klękał przed ołtarzem i otwierał buzię, by przyjąć Eucharystię. I może nie jeden chłopczyk, nie jedna dziewczynka sobie myślała, kiedy ja się doczekam? Kiedy Pan Jezus do mnie przyjdzie? Dzisiaj jest ten dzień, kiedy możecie przyjąć Jezusa do swojego serca. Kiedy się zamienicie w Jezusa. Bo Pan Jezus mówił, kto przyjmie moje ciało, trwa we mnie, a ja w nim. Wielka radość. Pan Jezus dzisiaj staje się waszym wyjątkowym gościem. Najważniejszym gościem w czasie pierwszej Komunii Świętej. Owszem, wspaniałymi gośćmi są chrzestni, ciocie, wujkowie, którzy dzisiaj będą na przyjęciu, czy są tu w kościele, ale najważniejszym gościem jest Jezus Chrystus. I kochane dzieci, przyjmijcie Go dzisiaj z wyjątkową pobożnością, z wyjątkową wiarą i miłością. Kochani, pierwsza Komunia Święta jest okazją dla wszystkich nas, by dokonać pewnej refleksji Gdy chodzi o to swoje życie eucharystyczne, życie religijne. Wielu z nas było do Komunii Świętej siedemdziesiąt lat temu, pięćdziesiąt, czterdzieści. Niech każdy z nas tak się szczerze w swoim sercu zastanowi, czy większa była miłość do Jezusa dzisiaj, czy była większa miłość do Jezusa wtedy, czy dzisiaj? Czy bardziej jestem zjednoczony z Bogiem dziś, czy wtedy? Czy moje serce pała taką radością i szczęściem, ile razy do Komunii Świętej, jak wtedy, gdy wszedłem pierwszy raz? A może moja miłość do Jezusa ostygła? Może Jezus jest traktowany jak piątek koło obozu? Może z Jezusem mam do czynienia tylko wtedy, kiedy są takie uroczystości jak dzisiejsza. Zaraz po waszym urodzeniu rodzice i chrzestni prosili dla was o łaskę Chrztu Świętego i zobowiązali się, że wychowają was w wierze i nauczą tak żyć, jak przystoi dzieciom Bożym. Teraz nadeszła chwila, byście same wyznały wiarę i wyrzekły się zła. Uczyńcie to przy zapalonej świecy paschalnej, od której kiedyś wasz tato zapalił dla was świecę chrzcielną. Czy wyrzekacie się ducha złego? A czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Syna Bożego i Ducha Świętego? Czy wierzycie w Kościół powszechny, święte obcowanie, w ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny? W uroczystej godzinie pierwszej Komunii Świętej złóżcie, drogie dzieci, Panu Jezusowi również przyrzeczenie. Czy przyrzekacie wiarę świętą zawsze wyznawać i na zawsze zachować? Czy przyrzekacie zachowywać w życiu przykazania Boże i kościelne? Czy postanawiacie żyć w łasce uświęcającej jako dzieci Boże? Czy postanawiacie regularnie uczęszczać na mszę świętą i co miesiąc przystępować do sakramentów świętych? Czy postanawiacie pogłębiać swoją wiarę i uczęszczać regularnie na lekcje religii? Czy przyrzekacie aż do osiemnastego roku życia nie pić alkoholu i nie palić tytoniu?
Który kochasz wszystkich ludzi, polecamy Tobie całą Ojczyznę, tych wszystkich, którzy zagrażają jej wolności. Spraw, by zrozumieli, że dobro zawsze zwycięża. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, polecamy Ci nasze rodziny, tych wszystkich, którzy nas kochają, jak również tych, którzy zapominają o prawdziwych obowiązkach rodzicielskich. Oświeć ich i dopomóż, by dawali nam tylko to, co jest dla nas dobre. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Najwyższy Kapłanie, polecamy Ci naszych duszpasterzy i nauczycieli. Spraw, by ich troska o nas i poświęcenie przyniosło obfite owoce. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, miejmy w opiece każde dziecko, które dzisiaj przyjmuje Cię do serca. Uświęcaj nas, prowadź i broń, byśmy nigdy nie zeszli z drogi zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Panie, naszych wiernych i wszystkich obecnych w Kościele. Obdarz nas wszystkich żywą wiarą, piękną nadzieją i gorącą miłością. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Rozpoczyna się najważniejsza część mszy świętej, jaką jest liturgia eucharystyczna. Poprzedza ją składanie darów ofiary. W uroczystej procesji z darami do ołtarza Pańskiego zbliżają się dzieci, które dzisiaj po raz pierwszy przyjmą Chrystusa w Komunii Świętej. Niosą one chleb, który symbolizuje ich pracę i trud, jakie włożyły w przygotowanie się do dzisiejszej uroczystości, jak i wszystkie dobre uczynki, które uczyniły. Kielich, który za chwilę napełni się krwią Chrystusa. Puszkę z komunikantami zostaną one przemienione w ciało samego Chrystusa, który zamieszka w ich sercach. Kwiaty jako wyraz wdzięczności Zbawicielowi za jego wielki dar Eucharystii, jak i symbol przystrojonego i gotowego serca oczekującego na wielkiego gościa. Postanowienia, jakie składają z okazji pierwszej Komunii Świętej, że do osiemnastego roku życia nie będą piły alkoholu, paliły papierosów i do końca życia nie będą brały narkotyków. Darem rodziców dzieci pierwszej komunii dla Kościoła jest ornat z wizerunkiem błogosławionego Jana Pawła drugiego, stuła kapłańska, lektoria, odnowiony baldachim oraz rośliny zasadzone wokół kościoła.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. To Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Nadeszła cudowna chwila, jesteś tu, na ołtarzu, Panie Jezu. Ten sam co wieczerniku, popatrz na dzieci tu zgromadzone, na naszych rodziców i na wszystkich wiernych. My Cię kochamy, my Cię pragniemy i na Ciebie czekamy. Przyjdź, Panie Jezu, przyjdź, najlepszy gościu. Przyjdź, Boże, do naszych serc. Przyjdź pełnią łask, przyjdź Twą miłością. Wnieś w nasze dusze to wszystko, czego nam brakuje. Uświęć tatę, mamę i każde dziecko.